Cześć! Dzisiaj witam Was w mojej pracowni. Będziemy pakować, będziemy odlewać, rozmawiać o rybach, będą też ryby. Ja idę się przebierać, a Was zapraszam na film. Najpierw zabiorę Was nad rzekę, nad którą łowiłem pstrągi.
Siedzi, siedzi pstrążek pewnie mały. Siedzi pstrążek. Pokaż się tutaj. Ojo, jaki maniuń. Ale maluszek. Płyń sobie, co ty wariacie. Czekaj, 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 czekaj. Już cię, o, sam cię odczepił. Ale fajnie. O czym może będzie następny siedział jeszcze tam. Aj, jest branie, branie było. Poprawił. Ale to pewnie jakiś mały. No nie chcę już. Ojejku, jakie to maleństwo jest. A mały. Taki bezzadziorowy to się dobrze odczepia. Aj, spadł. Kurczę, siedział pstrąg i spadł. <laughs> Miejscówka obiecująca. Ktoś tu na pewno jeszcze siedzi, bo stoimy tu chwilę. Na tym przelewie. No nic chyba z tego już nie będzie. Ale powiem wam, dzisiaj jest tak zimno, że to jest jakaś masakra normalnie. To jest druga połowa maja, a temperatura taka jak wczesną wiosną. Trzeba było chyba czapkę zimową wziąć, a nie z daszkiem. No i zaczep mamy. Dobra, urwane. Nic, trzeba wiązać zestaw.
Jak widzieliście, te rybki tak rozmiarowo szału nie robiły, ale zdarzało się też coś większego. Zobaczcie.
O, jest konkretny pstrąg. Ale ładny.
Wow, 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 jakiś ty śliczny kolego. Wyszedł gałąź stanąłem. O, ale piękny. Patrzcie. Piękny jesteś. Wypuszczamy rybkę. Zobaczcie. Jaki piękny pstrążek. Piękny. Pa mały. Jest.
No i ten pstrąg już całkiem przyzwoity był. Na tym zakończyłem łowienie, jeszcze troszeczkę pochodziłem, zrobiłem sobie mały rekonesans na tym odcinku. Później parę dni roboty oczywiście przy następny weekend i wybrałem się znowu nad rzekę, ale już na zupełnie inny odcinek. Zobaczcie. Jak spacerowałem rzeką, trafiłem w takie miejsce pod krzakiem, tam zebrane było jakieś patyki, była też i piana. I ta piana wydawała z siebie dziwny dźwięk, ruszała się dziwnie, więc postanowiłem wpuścić tam woblera. To był kleń, on nie wiedział, że ja o nim wiem, dlatego tak udało mi się go ładnie podejść. Chodziłem dalej, obławiałem różne miejscówki, aż w końcu trafiłem na taką najbardziej obiecującą według mnie. Pozwalałem małemu woblerkowi, małej yy, sidze z odsieka spływać wachlarzem, z nurtem, nic nie, praktycznie mało co zwijałem i tak dalej, po prostu sobie, żeby ten wobler dryfował. Nie wiedziałem, czy te ryby już są jakieś takie chętne do żerowania, czy, czy, czy jeszcze dalej są takie po zimie, potarle, ospałe. Zobaczcie.
Siedzi. Aj, spadł! Kurde! Aj, aj, aj. Siedział. Kotwice proste. Może źle wpięty. Dobra, łowimy dalej.
Pech tego dnia mnie nie opuszczał, ale nie poddawałem się. Poszedłem w górę rzeki i schodząc obławiałem każde miejsce i trafiłem z powrotem tam, gdzie byłem.
Patrzcie, jaka piękna klucha. Piękny grubas. Ło. Piękna jest. Piękna kluseczka. Wraca do wody. Jak widzieliście, strzelił przepięknie, aż wyskoczył nad wodę. Później już nie za bardzo się tam działo. Nawet nie było widać jakichś tam spławów ryb. Dziękuję Wam, że wytrzymaliście do końca. Wkleję tutaj plakat zawodów, które organizujemy, które odbędą się dwudziestego pierwszego września i na które Was serdecznie zapraszam. Dziękuję i do zobaczenia.